Nie będzie jedności Europy, dopóki nie stanie się ona wspólnotą ducha. Z otwartego wieczernika dziejów wołam, pójdziemy ku przyszłości, wezmijcie Ducha Świętego. Pozdrawiam Polskę ochrzczoną tutaj przed tysiącem lat. Witamy sprzed katedry Bazyliki Prymasowskiej w Gnieźnie, drodzy Państwo, na Dzień Świętej Moniki dwudziestego siódmego sierpnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. Przybyliśmy tutaj tym razem okazjonalnie i to z takiej okazji e, smutnej, e, z okazji Majestatus Morti, z okazji Majestatu Śmierci, świętej pamięci Józefa Kowalczyka, mm, byłego arcybiskupa gnieźnieńskiego, czy właściwie arcybiskupa gnieźnieńskiego, prymasa Polski, bo trudno to mówić, że te funkcje są byłe. Drodzy Państwo, i e, siłą rzeczy my, którzy budujemy Królestwo Polskie, rozpoznajemy znaki opatrzności, rozpoznajemy sytuacje, miejsca, zdarzenia. I niektóre zdarzenia, między innymi śmierć, no, jest to sytuacja, która, którą można powiedzieć, że jest to pewna tajemnica śmierci, którą, w której, w którą, którą włada Bóg. Bóg w Trójcy Jedyny, drodzy Państwo. I przed tym nikt z nas nie ucieknie, przed tym majestatem śmierci. Oczywiście data śmierci, rok śmierci, miejsce śmierci jest pewnym być może znakiem opatrzności Bożej. Dlatego też tu jesteśmy. W tym miejscu, drodzy Państwo, w czerwcu, trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Jan Paweł drugi no, wygłosił swoją homilię podczas pielgrzymki do Polski. Na pewno gdyby się pochylić nad tą homilią, to zawiera bardzo ważne elementy odsyłające nas do czasów przeszłych, do tysiąclecia państwa polskiego, a właściwie można powiedzieć do tysiąclecia chrztu Polski, a właściwie można powiedzieć do tysiąclecia Królestwa Polskiego. Te daty oczywiście nie wszystkie idealnie równe, tak, bo tu dziewięćset sześćdziesiąt sześć, tysiąc, zjazd gnieźnieński, tysiąc dwadzieścia pięć, koronacja Chrobrego i tak dalej, i tak dalej, drodzy Państwo, ale jednak jest to pewne milenium, czyli taki można powiedzieć czas podsumowania, no bo z reguły bilansuje się rok obrachunkowy, czy rok w ogóle, bilansuje się pięciolecie, dziesięciolecie, dwudziestopięciolecie, właśnie mamy rok jubileuszowy, rok, drodzy Państwo, koronacyjny też, rocznicę koronacji Bolesława Chrobrego, Mieszka drugiego, Rychezy Lotaryńskiej. No i warto się nad tym pochylić, zastanowić, drodzy Państwo, i też dlatego tu jesteśmy. Dzisiaj jest środa, W piątek będzie już oficjalny pogrzeb czy złożenie doczesnych szczątków świętej pamięci Józefa Kowalczyka, ale e, drodzy Państwo, w jakimś sensie jest tutaj, e, nie przyjeżdżamy tak jak po ogień, to się kiedyś mówiło, tylko żeby pochylić się, pomyśleć, zastanowić się. Być może być jeszcze jutro przy egzekwiach. E, krótko mówiąc, jest to pewien majestat śmierci prymasa Polski. Jakbyśmy przeszli w poczet prymasów Polski, to zauważymy, że właściwie możemy mówić tutaj o śmierci od Augusta Hlonda, bodajże czterdziesty siódmy, później prymasa Wyszyńskiego, później prymasa Glempa, drodzy Państwo. I dochodzimy do takiej sytuacji, że tutaj na, na ziemi wielkopolskiej, gnieźnieńskiej, no tutaj można by dywagować, ponieważ metropolia jest tutaj, zahacza metropolię troszeczkę włocławską, więc, ale to kaliską, ale to jest drugorzędne. Wszyscy w Polsce wiedzą mniej więcej, gdzie jest Gniezno. Więc, drodzy Państwo, znaleźliśmy się w takiej sytuacji, że nagle pojawiła się taka epifania, jak to mówią Włosi, czyli takie trzech króli. Czyli z jednej strony arcybiskup Józef Kowalczyk, z drugiej arcybiskup Henryk Moszyński bodajże, tak? A z trzeciej Wojciech Polak. Oczywiście Wojciech Polak jako urzędujący, tamci jako byli prymasi, co jest pewne, czy prymasi seniorzy, co jest pewnym nowum, prawda, bo kiedyś pewnie tak nie było, że prymasi byli dożywotni, czekało się aż umrze prymas, umarł prymas, niech żyje prymas, tak? Umarł interrex, niech żyje interrex. I dlatego my ze swoją pozycją budowania jako król elekt chrześcijańskiego Królestwa Polski, no nie mogliśmy nie pojawić się tutaj, a byliśmy w tym roku już, pamiętamy, przy redakcji Supliki Gnieźnieńskiej, byliśmy osobiście właściwie z małą asystą jaśnie wielmożnego Jarosława Kierznikowicza, Krzysztofa Magnuszewskiego. Drodzy Państwo, byliśmy u Józefa Kowalczyka i przyjął nas sekretarz, przyjął suplikę. To był maj, czyli nie tak dawno tego roku. Suplikę koronacyjną, suplikę gnieźnieńską. Oczywiście złożyliśmy też na ręce Henryka Muszyńskiego, na ręce arcybiskupa Wojciecha Polaka. Czyli jak gdyby prosząc o koronację, tak? Prosząc o pewien sakrament, bo jest to pewne sakramentalium, czyli koronację pary królewskiej. Nie będziemy dzisiaj, bo chyba nie wypada tego wątku dzisiaj rozszerzać, natomiast skoncentrujmy się na pozycji prymasa i samego miejsca. No wiemy, że od czasów zjazdu gnieźnieńskiego to miejsce było destynowane, przeznaczone na, drodzy Państwo, metropolię gnieźnieńską, czyli na arcybiskupstwo gnieźnieńskie, czyli na formułę, która pozwalała koronować króla. W tej formule arcybiskup miejsca, szczególnie tego związanego ze starodawn- starodawnymi czasami, z przeszłością książęcą, królewską, miał prawo, a być może nawet obowiązek, nałożyć koronę władcy po poprzednim władcy lub po zmarłym władcy, a w przypadku Chrobrego po księciu ochrzczonym. No mniej więcej to był ten rytm. I drodzy Państwo, Gniezno zafunkcjonowało na firmamencie Polski w momencie pojawienia się tutaj świętego Wojciecha. W ogóle jesteśmy na placu świętego Wojciecha. Drodzy Państwo, Gniezno jest bardzo przywiązane do charyzmatu świętego Wojciecha. Drodzy Państwo, to jest patron tego miasta. Oczywiście jest też patronem święty Wojciech Polski, ale Gniezno to pamięta. I tutaj musimy od razu zrobić taką dygresję, że bardzo mało się mówi o misji świętego Wojciecha na Węgrzech. No, święty Wojciech, bo wypada kilka słów powiedzieć, to jest biskup Pragi, czy dwukrotny biskup Pragi. Nagle rezygnuje, udaje się do Rzymu, na Monte Cassino i później już nie dostaje, jakby powiedzieć, konkretnej diecezji, tylko zostaje, a wtedy były, były takie formuły, szkoda, że dzisiaj tego nie praktykuje się szerzej, taki biskup ad personam, czy biskup misyjny. I właśnie taki status dostał Wojciech, czyli bis-, był biskupem takim zbliżonym do apostołów, czyli nie miał siedziby, nie, nie siedział w jednym miejscu, tylko miał apostołować. I święty Wojciech wybiera nie Polskę, tak jak wszyscy myślą, tylko wybiera najpierw Węgry i funkcjonuje w okolicach Ostrzyhomia i tam jest węgierskie Gniezno, e, czyli Ostrzyhom, drodzy Państwo. Bardzo ciekawe miejsce, e, drodzy Państwo, które, e, które jest odpowiednikiem Gniezna i tam jest bazylika też świętego Wojciecha. Bardzo ciekawe miejsce, że ramię świętego Wojciecha, jest kult świętego Wojciecha, jest siedziba prymasa Węgier. Właściwie można powiedzieć bliźniacze miasto, ale Węgier, tak? Ostrzyhom. To warto wiedzieć. I po tej udanej misji, to znaczy nie tyle nawrócenia Węgier na chrześcijaństwo, ale stworzenia Królestwa Węgier, czyli ochrzczenie świętego Stefana i być może asystowanie, czy wręcz koronowanie świętego Stefana jako króla Węgier. Po tej wykonanej misji, bo to się dzieje mniej więcej w roku, niektórzy mówią tysięcznym koronacja, więc święty Wojciech już nie żył, ale na pewno przygotował go, przysposobił święty Wojciech do koronacji świętego Szczep, Stefana. Szczepan, Stefan to chyba to samo. Więc drodzy Państwo, ta misja była bardzo udana i nagle pojawia się tutaj święty Wojciech. No to są, to są kilka lat przed rokiem tysięcznym, zjazdem gnieźnieńskim, czyli mniej więcej dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Przyjeżdża tutaj z Węgier, drodzy Państwo, i ten sam ryt, czyli próbuje wytłumaczyć, że chrześcijaństwo oznacza królestwo. To jest synonim. Czyli jeżeli synu, księciu, bracie ochrzciłeś się jako władca, to musisz wiedzieć, że jest to chrześcijaństwie królestwo, chrześcijańskie miasto, chrześcijańskie województwo, w zależności od kim jesteś, prawda? Jeżeli to był książę danego terenu, no to był właściwie, można powiedzieć, quasi król, princeps rex, drodzy Państwo, i w tym charyzmacie był, można powiedzieć, królem, prawda? I pewnie ta nauka odniosła skutek, ponieważ po śmierci świętego Wojciecha Męczeńskiej w Prusach, bo święty Wojciech udaje się, tutaj nie miał co robić, bo okazało się, że to są sami chrześcijanie, czy etnochrześcijanie, udał się do Gdańska, tam też chrzcił na potęgę. I nagle udaje się, drodzy Państwo, do, do Prus, tam ginie. I jego, jego, jego korpus znajduje się kilka miesięcy w wzgórzu świętego Wojciecha w Gdańsku. To też pewna specyfika, bo to takie miejsce, które też byśmy powiedzieli polski Ostrzyhom. Czyli Gdańsk jest polskim Ostrzyhomem, gdzie jest duży, duży nimb i duże, duże poczucie tożsamości, związa- pewnego związku duchowego z, ze świętym Wojciechem. Gdańsk. Diecezja gdańska, która obchodzi tysiąclecie swojego istnienia, tysiąc, przepraszam, stulecie swojego funkcjonowania. Drodzy Państwo, dłuższa historia, nie będziemy dzisiaj o tym mówić, ale w dalszych naszych mowach to poruszymy. I drodzy Państwo, zjazd gnieźnieński, czyli pewna infrastruktura, nawet pewna, byśmy powiedzieli, koordynacja, nie antycesarska, bo wtedy już funkcjonuje Królestwo Niemiec, właściwie Święte Cesarstwo Niemiec Narodu Niemieckiego. Drodzy Państwo, Ottonowie pierwszy, drugi, trzeci. I w tej współpracy przybywa Otton, nakłada ten diadem, tak, jakby czyni formułę królestwa, że tutaj też jest królestwo, tak, oddaje szacunek Lechitom, Polanom, bo w ogóle za nami jest wzgórze Lecha. I e, można powiedzieć, że zgadza się z tym, aprobuje sytuację, w której Chrobry na tej ziemi panuje jako król. Oczywiście w tym rycie uznawania no, nie mogło braknąć samego rytu koronacyjnego, czyli mszy świętej z namaszczeniem. I to się dzieje, drodzy Państwo, mniej więcej w kwietniu, niektórzy mówią osiemnastego kwietnia tysiąc dwudziestego piątego roku. E, tak, to jest bardzo ważna data, bo w tym dniu można powiedzieć, że to nie są żarty, to nie są ćwiczenia, jak mówią Amerykanie.
Polska stała się chrześcijańskim królestwem i tego się nie da wygumkować. I to królestwo było, jest i będzie. Czyli ta formuła to nie jest tak, że to jak firma może upaść i można to rozwiązać i tak dalej. Nie, tej formuły się już nie da wygumkować. I niektórzy tego nie rozumieją, drodzy Państwo, że chrześcijańskie Królestwo Polskie było, jest i będzie. I w tym duchu do ostatniego Polaka, który się będzie identyfikował, nawet gdyby go brakło, pewnie ono funkcjonuje, tak? Czyli ten akt założycielski powoduje, że to jest królestwo, które było, jest i będzie. Nie da się go wygumkować. Tylko jest problem w tym, czy my jako naród polski, my, wy, państwo, no, identyfikujemy się z tym, czy się tego wypieramy, czy się wypisujemy z tego charyzmatu Królestwa Polskiego Chrześcijańskiego, jako pewnej wspólnoty i nie przyznajemy się do tego, czyli właściwie dokonujemy pewnego aktu apostazji, tak można powiedzieć. I dlatego my na to zwracamy uwagę, tak? E, wracając jeszcze do postaci, drodzy Państwo, prymasów, musimy zauważyć, że to się dzieje w momencie nadania takiego statusu Mikołajowi Trąbie. To są czasy Władysława Jagiełły. Był on, Mikołaj Trąba, sekretarzem, kanclerzem, potem, pryma, potem właśnie tak arcybiskupem gnieźnieńskim, który dostał taki przywilej prymas regni legatus natus. I od tego czasu, drodzy Państwo, można przyjąć, że zafunkcjonowała formuła, że król miał przywilej być jednocześnie legatem papieskim, można tak powiedzieć. Czyli nie, nie wymagało to wysyłania tutaj legatów, którzy są tacy namiestnicy miejscowi, mniej więcej jak Piłat był w formule świeckiej namiestnikiem cesarza, to tu jest namiestnik z, z, z woli papieża, prawda? Legatus natus prymas. I właściwie jedy, jednym z niewielu, bo jeszcze był Piotr z Alwerni, Polak, jedynym Polakiem, który miał taki status, był właśnie arcybiskup Józef Kowalczyk. Był jednocześnie legatem, wywalczył sobie to. Pewnie były to takie dyskusje, drodzy Państwo, że a kto, a kto będzie teraz legatem? A on mówi, chcecie nuncjusza? Generalnie z tym się nie zgadzam. Zróbcie ze mnie, tak jak z Trąby, Mikołaja Trąby, nuncjusza, legata. I przez jedenaście lat Józef Kowalczyk wywalczył sobie status legata. Był dwa w jednym. Czyli był prymasem, arcybiskupem gnieźnieńskim i jednocześnie nuncjuszem. A jeżeli poświęcicie trochę Państwo czasu na nuncjuszy, to okaże się, że no niestety oni nie realizowali polityki. Większość z nich to są kardynałowie, jeden jest nawet papieżem, Achille Ratti, prawda, Pius jedenasty stał się później papieżem. Więc to są bardzo wysoko postawione postaci, najczęściej Włosi, którzy, drodzy taka tradycja, kardynałowie, ex post lub ex ante, czyli nie byle kto, drodzy Państwo, i oni tutaj jakby meblują nam no, obsady biskupie i tak dalej, i tak dalej. Reprezentują papieża, czyli stoją jakby w formule pewnej hierarchii, stoją nad prymasem Polski. I e, co by nie mówić, Józef Kowalczyk sobie takiej osoby nie pozwolił postawić tu w Polsce, jako jeden z niewielu.
Oprócz, mówię, Mikołaja Trąby na przestrzeni tylu lat, drodzy Państwo, to jest pierwszy przypadek, czyli czy jeden z, jeden z niewielu, może tak umówmy się. To historycy niech tutaj to dokładnie roz, rozłożą na czynniki pierwsze. Drodzy Państwo, zachodzi słońce e, e, i ta nasza mowa musi dobiec końca. E, także e, jednocześnie zwróćmy jeszcze uwagę, że, e, że prymas ma ten status interrexa, czyli w formule, kiedy ktoś mówi, że nie ma króla, nie ma króla elekta, nie uznaje nas, to jednocześnie musisz uznać tradycyjnie, prawem zwyczaju, tradycji, że interrexem jest e, aktualny prymas. No my mianowaliśmy Jana Pawła Lengę jako naszego przedstawiciela na, na urząd prymasa, natomiast e, oczywiście e, to jest pewien problem, ponieważ arcybiskup Jan, Jan Paweł Lenga jakby nie rozumie z tego urzędu. No jest to duży problem dla nas. Natomiast z kolei arcybiskup Wojciech Polak, który jest arcybiskupem, można powiedzieć, z woli legatów i z woli papieża, arcybiskupem gnieźnieńskim, też chyba nie rozumie funkcji, drodzy Państwo, prymasa interrexa. Czyli że jego obowiązkiem podstawowym nie jest, tak jak w tej chwili tutaj, zorganizować zjazdy gnieźnieńskie, patronować, przewodniczyć, czy nie do końca, bo właściwie episkopatem przewodniczy przewodniczący episkopatu, te funkcje się rozdzieliły, a my optujemy za tym, żeby się połączyły. Drodzy Państwo, on nie rozumie, że jego obowiązkiem jest koronować króla, że on, jemu się wydaje, Wojciechowi Polakowi, e, i nie rozumie tego Jan Paweł Lenga. Nie wydaje im się, że to jest ich obowiązek, że powinni dążyć do koronacji świeckiego króla, czyli zawi- za, zawiązać taki konkordat dobrze rozumiany, czyli współpracę e, osób świeckich i osób duchownych. Żebyśmy byli jednego ducha, to co powiedział Jan Paweł drugi odnośnie Europy, żebyście byli jednego ducha. Dopiero wtedy można coś budować, jeżeli jesteśmy jednego ducha. No ale jak zbudować Polskę, drodzy Państwo, kiedy jest konkordat rozumiany jako separacja władzy świeckiej, cielesnej od władzy duchownej, <laughs> tak? No tego się nie da osiągnąć. Więc koronacja nie jest aktem jakiejś chuci naszej, czy jakiejś manii, czy w megalomanii, czego bardzo wielu nie rozumie, tylko jest pewnym aktem uporządkowania pewnego ordo, ordo Christianitas, porządku chrześcijaństwa pewnego, gdzie głowa państwa, panujący monarcha, jest tym zwornikiem gwarantującym jedność, duchową jedność Kościoła i osób świeckich, czyli kapłanów królewskich, kapłanów służebnych. Czas, by to hierarchowie i to taka właśnie, można powiedzieć, odezwa nasza z Gniezna, może troszeczkę nie na miejscu, tak, bo dwa dni przed pogrzebem, ale jednak, Mówimy, no to dojdźmy, przynajmniej na pogrzebie, spotykając się Józefa Kowalczyka, dojdźmy do konkluzji, że jesteśmy jedno. Byście byli jedno, jak ja jestem jedno z Ojcem, drodzy Państwo. Czyli to jest wymóg, można powiedzieć, historyczny i obowiązek prymasów, żeby dążyć to bezkrólewie, czyli bez króla koronowanego, bez pary królewskiej, nie może trwać wiecznie i dłużej. To obciąża pod każdym względem aktualnych prymasów, aktualnego prymasa. A mamy właśnie znowu, drodzy Państwo, w Gnieźnie mamy prymasa Polaka, Muszyńskiego i mamy Jana Pawła Lengę, tak? Co by nie patrzeć, wszyscy ci trzej lub jeden z nich, a szczególnie tu apelujemy do Wojciecha Polaka, żeby na konferencji episkopatu w październiku będzie w Gdańsku, żeby omówiono ten problem, czy można funkcjo-, czy może funkcjonować polski episkopat bez, bez koronowanego króla. Czy, czy to jest zgodne z przesłaniem, z nauczaniem świętego Wojciecha, z nauczaniem świętego Augustyna, z nauczaniem Jana Pawła drugiego, czy jest tak, czyli nauczaniem Jezusa Chrystusa przede wszystkim jako króla. Czy jest to zgodne z charyzmatem Jezusa Chrystusa? Naszym zdaniem nie. I to obciąża w kategorii grzechu ciężkiego niewypełnianie pewnych obowiązków. To jest grzech zaniechania. I dlatego my, oni by powiedzieli w ten sposób, ale nie ma, nie ma osoby, no więc my się zgłosiliśmy. My się zgłosiliśmy. Ta suplika gnieźnieńska pokazuje, że jest osoba, jest kandydat, tak, jest para królewska i nie ma już tłumaczenia, że nie ma osoby. Co najwyżej można się teraz tłumaczyć, że te osoby nie są godne, ale trzeba rozpocząć proces pewien koronacyjny, tak? A nie udawać, że, że tego nie ma. Więc z tego miejsca apelujemy do, z, z, z placu Świętego Wojciecha, drodzy Państwo, apelujemy do, do episkopatu, do wszystkich biskupów, ale szczególnie arcybiskupów gnieźnieńskich, arcybiskupa gnieźnieńskiego Wojciecha Polaka, Henryka Muszyńskiego, Jana Pawła Lęgi, żeby, drodzy Państwo, ale szczególnie do Wojciecha Polaka, bo tu też mogą być jakieś niesnaski. Nie idziemy w kierunku niesnasek, tylko arcybiskupie Wojciechu Polak, ktoś cię powołał na ten urząd, masz obowiązki wynikające z tego urzędu. Nie chcemy być świętą Brygidą, które napominamy poszczególnych prymasów i tu się dokonuje, że jeżeli nie chcecie namaszczać króla, to namaszczacie ostatnim namaszczenie swoich współbraci, tak? I to ostatnie namaszczenie na pewno Józef Kowalczyk otrzymał, więc nie namaszczacie króla, namaszczacie samych siebie ostatnim namaszczeniem. Oby ta śmierć Józefa Kowalczyka nie była pewnym memento. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Z Panem Bogiem, z Gniezna.